Cześć, Żaneto.
Cześć, witam.
Witam Cię kolejny raz już na naszym otwartym spotkaniu. Powiedz mi po pierwsze, jak wrażenia?
Wrażenia? Przede wszystkim świetna prezentacja, jedna z najlepszych, jakie widziałam. Po drugie, bardzo dużo ciekawych ludzi. No ten networking czuć w powietrzu, także ja też miałam okazję poznać wiele ciekawych osób, każdemu będę polecać. No i przede wszystkim widać, jak się rozwijacie. Gratuluję tak szybkiego rozwoju, no bo jest to ogromna praca włożona w rozwój takiej grupy.
A dziękujemy Ci bardzo za dobre słowo. Zadam Ci pytanie, którego wszyscy boją się zadawać i dużo osób boi się odpowiadać, ale może odpowiesz. Wiem, że dużo działasz w networkingu. Zaczynałaś też tutaj razem z nami na łamach Biznesowej Grupy Opole. I teraz takie pytanie. Szczere pytanie, może dostanę też szczerą odpowiedź. Jakbyś miała tak mniej więcej określić rząd wielkości dzięki networkingowi, ogólnie, nie mówię tylko i wyłącznie o biznesowej grupie, ale ogólnie, ile udało Ci się zarobić?
Ile udało mi się zarobić? No myślę, że około 100 tysięcy udało mi się zarobić. A dodatkowo te bezcenne rady, dzięki którym no, mogę zyskać jeszcze więcej, są jeszcze bardziej cenniejsze od tych pieniędzy.
No właśnie, 100 tysięcy z networkingu, czy warto to robić? Niech każdy odpowie sobie sam. Dziękuję Ci bardzo, Żaneto.
Dzięki.